Hej, cześć, mam Drewniak. Jest to taka misja, w której, w której po prostu musimy nic nie robić.
اليوم نهضنا من جديد كشعب واحد في وجه الخيانة والفساد.
Będziemy sobie oglądać. No ale nagram to. Będzie to chyba z trzy minutki, może nie dłużej. Tak zaglądamy. Wziąłem taką cholerną wojnę do nagrywania, tak mi się chce nagrywać. A jeszcze komputer ze mną bardzo dobrze współpracuje. Także to będę to wykorzystywał jak najdłużej. No, to już zaczynam temperatury nabierać.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
Będę musiał w końcu dać spokoju. Sobie dziadek trochę odpoczął. Tutaj to ogólne jest takie przedstawienie tylko gry. Ale to by się postrzelało z maszynówki. By się postrzelało. No. Trzeba też patrzeć, to jest gramy. Patrzymy tylko. Teraz sobie mógłbym tylko zamknąć i oglądajcie, bo też twój komentarz w tym też duży udział.
لكن مثلي ملكنا قبل الثورة كان متواضعا من الغرب ولا يعرف سوى مصلحة الشخصية.
Myślę, że koniec taki misji będzie taki zamulony. Niestety. Zaraz mi przyjdzie śmierć. No także. No i co spodku? No wypierdolaj mi spodku. I cię przejadę. No kurczę. A gdzieś to będzie egzekucja taka jedna?
الصدمة ينتج العبود العبودية.
To nie, to nie to.
لن نكون عبيدا.
Tutaj to też nie. Ale, ale zabijemy. Znaczy on sam się zabije, nie nie sam. Nie da rady, nie może. O, jakie heady. Ojej. Jakie heady poszły. Ale, alejka dalej. Tutaj pies sąsiada pogoni jednego chłopaka. Tutaj jeden. No, napis.
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية. إنهم يقولون من حجم تعظيمنا، دعنا نظهر أننا لم نخاشمهم.
Ciekawe jak on się tu nie jest. Jest tam. To goni go pies.
كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا من نير احتلال الأجنبي.
No, wojna. Nie lubię wojny. Ale fajnie się strzela. O, tutaj jest egzekucja.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة.
Teraz jest.
كما تحدث إنهم يتفسدون جيوشنا؟
Tam coś.
لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
Teraz idziemy na naszą pozycję. Co nie oni. Otworzyłby się sam drzwi, a nie.
حربنا الأهلية النبيلة قد بدأت.
Butek na ryj. No, już myślałem. Tak będzie. Wchodzimy, wchodzimy. Tak. Zrobić koniec misji. W sumie to nie jest taka misja, to jest takie ogólne przedstawienie tylko takich y, autorów. Już okazji coś tam wymyślili. Ogólnie fajnie jest. Mały krzywy ryj.
سنقوم باللقاء بالقضوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
To tam śmierdzi.
هكذا بدأت.
No cóż, to była nasza śmierć. Ale póki co, hej. Albo nie, nagram to w jednym odcinku.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
Co tam będzie się? Będzie jeden odcineczek.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani.
Będę się pierdzielił, co nie mam jeszcze dziesięć giga na miejscu na dysku, to starczy.
But in less than three hours, codenamed Nikolai will be executed.
Tak, teraz będzie chyba taka misja bardziej snajperska.
Nikolai, sir. Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp.
Tak, to jest ta misja trzecia nasza, taka bardziej snajperska.
He supplied the intel on the cargo ship operation.
Poczytajcie sobie spokojnie. Mamy go uwolnić. Jakby ktoś nie zdążył przeczytać. Jest to Nikolaj, nasz y, rosyjski chyba, jeśli się nie mylę.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends.
Rosyjski nasz informator.
Let's move.
Właśnie o tej akcji na tym y, transportowcu. To właśnie od niego się dowiedzieliśmy. Czyli dzięki niemu była ta cała akcja. Jak coś, to, to, to u mnie rąbło. Tylko no coś tam słyszałem. Więc co, zaraz będziemy zaczynać misję. trzydzieści giga miejsca na dysku, no dziewięć. Praktycznie wolnego jeszcze. Przepraszam bardzo. I się będziemy jechać misją. pięć minut nagrania.
I zaczynam czternasta trzydzieści, czterdzieści sześć, szesnaście minut już nagrywam ogólnym czasem. Zaczynamy. Oj, lag był, sorki, są małe lagi.
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
To jest moja ulubiona snajperka w tej grze.
Move out.
M dwadzieścia jeden z kamuflażem i tłumikiem.
Sorry, are those the good Russians or the bad Russians?
Zbieram zbieram tłumikę.
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
Boom, headshot.
He's down.
Boom, headshot. I dwa headshoty też. Boom, headshot. Boom. A nie, to jeden.
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
Ale też bardzo ładnie poszło.
Kamarov and his men will be waiting for us in a field to the northwest.
Nikogo jeszcze nie ma.
While the exact time and location of the American invasion have been withheld for security reasons, U S Secretary of Defense stated deployed with speed and
Dobra. Lecimy. Price. O, już stary dziadek jest, ale będzie nam towarzyszył jeszcze do M W dwa, do Modern Warfare dwa on będzie na pewno. W Black Opsie jedynce też chyba jeszcze będzie. A co do Black Opsa dwa to nie jestem pewien. Nie, że jakoś specjalnie się Black Opsem dwa nie interesowałem.
That's a kill.
Dla mnie Black Ops dwa było bez znaczenia.
So, plant some claymores in front of the door, then get
Enemy down.
Nie, po cichu.
their attention.
Siemanko.
One down.
Patrz tu co. Dwóch facetów i teraz no. Jedziemy. O, mamy rowerek, pojedziemy sobie. No, użyj, użyj tego rowerku. <laughs> Taki mały żarcik. Dobra. Lecimy, tam będzie Rusek, tam będzie Rusek. Czego, czego Ruscy nie potrafią?
Gaz, you smell that?
Patrzcie, on za tu się wyrodzi z ziemi.
Yeah, Kamarov.
Kamerę. Patrzcie, z ziemi się wyrośnie. Z ziemi wyrośnie. Widzicie? Widzicie? Widzicie?
Welcome to the new Russia, Captain Price.
Widzicie? Z ziemi wyrósł.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M twenty-one's on the other side of the hill.
O, to. O.
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Ja się po cichu. Lecimy.
Not so fast. Remember Beirut?
Dobra, tam walę.
You're with us.
Ja chcę postrzelić ze snajperki.
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
I będzie chyba jeszcze odcinek z luźnej pogrywajki w Battlefield Heroes. A może będzie Need for Speed World.
Ваня, приближайся, приготовься к атаке.
Audiologa w tym tygodniu nie będzie.
Жди моего сигнала.
No, jest coś będzie. No, ale może nagram.
Uwielbiam takie akcje.
Contacts northwest.
Kurde, nie trafiłem go.
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Był headshot. Był headshot. Ten bunkier się wejdą. Nie ma lecieć.
Damn! Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either.
Tam wchodzą nasi.
We need to protect my men from those helicopter troops. This way!
Make it quick, Kamarov.
Tam żyje.
I want that informant.
You have nothing to worry about. We'll take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Możemy lecieć. Wszystko dobrze się, mam nadzieję, że nagrywam.
Какой статус?
Głos i tak dalej. Super.
Сколько времени тебе нужно?
Ten karabinek też bardzo lubię.
Ладно, я буду проживать, а нагнетать.
Sir, we've got company. Helicopter troops closing in fast.
Mam kolegów.
We should just beat it out of him, sir. Not yet.
Najbardziej w grach lubię G trzydzieści sześć C. Zawsze nawet jak to jest słaba gra, to oni zawsze dobrze zrobią dla według mnie tą broń.
Target eliminated.
Marnowany granat. Coś. Dajcie. dziesięć minut nagrania, tylko trzy giga. Malutko. Giga. I o. Rusz się dupy. Ale, ale ta gra jest tak, tak uskryptowana. Masakra. I dzisiaj patrzyłem do tego miejsca i dopiero się pojawił. Są takie skrypty w tej grze. Masakra się. Ta gra, nie jedna, tak, nie jedna ta gra jest tak, tak oskryptowana. Wiele innych jest tak samo skryptowanych.
Captain Price! My men have run into heavy resistance! Help me support them from the cliffs!
Jak dojdziesz do miejsca A, uruchomią się cele A, B, C i tak dalej, na
What about our informant? He's running out of time.
Help us! The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
przykład, tak? Aha, dobra. Weź patrzę na cel. Dwa. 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 Tak się jakby zmienił. Dwa.
Вражеские войска идут в открытую! Востоку!
Trzy.
Good. Now we are making progress.
W ogóle się nie skapuję, że koledzy przy nim giną.
Follow me to the power station.
Tak?
To stanął. Mój był po trzecie. Dobra, lecimy.
Look, the final assault has already begun.
No, za niedługo deska wolna.
With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious. Captain Price, I need to ask one more favor.
A ja jedynie pójdę.
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
Where is he?
Что себе The house!
Ta snajperka jest bardzo dobra.
The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
Zbagowałem się.
So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Tak, ja sobie tutaj tak stoję i się bawię. Pewnie nikt mnie nie zauważył.
So, get down here. Move!
Zaraz myślę. Ja sobie wolę postrzelać. Dobra, reload i jedziemy. Piąteczka, facet, jechać sobie wszystkich ze snajpy tylko oglądać. No. Lecimy. Wiem, że robię tutaj tutaj nie tak Ale nie jest klejot. Nie wiem, gdzie to. O, ładnie mi się strzela.
Give me some covering fire.
Ten pokoju.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Ten pokoju. Dobra. Tam jest tak to. Mam
Gaz, go round to the back and cut the power.
Stoczyłem.
Soap, get ready.
Zakładam noktowizor. Świetnej laserki. Bardzo przydatny ten laser. Szkoda, szkoda, że go nie ma normalnej.
Gaz, do it.
Na przykład klikamy przycisk M.
All right, I've cut the power.
Klawiaturę.
Go.
I na przykład włącza, włącza nam się, włącza nam się laser.
Виктор!
A potem papa jest
Электричество
These night vision goggles make it too.
szybko po cichu.
Jaka to pała. To, tak wiem, że jest nasz, ale ładnie, ładnie biega. Co ma tam pało? Czy coś gdzieś tutaj jest fajnego? Jest.
Что вы хотите?
Bierz tę latarkę, a nie.
Что вы? Спецвойска?
Pało. Sorry, że tak dużo, no ale lubię.
It's him. Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
Serio, to tutaj nic nie ma.
Big Bird, this is Bravo six. We have the package.
Ale tu ciemno.
Meet us at L Z one. Over.
Nie dało się wejść.
Bravo six, this is Big Bird. We're on our way.
O, moją.
Out.
Let's go.
No to już praktycznie jest to koniec misji. szesnaście minut nagrania, mam nadzieję, że to jest wystarczająco dla was. Podejmiemy. Co jest niżej, tak, brawo. Wystrzelamy końcówkę ammo. Wchodzimy. Ostatni dialog tej misji. Słuchajcie sobie go.
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake. They will never take Al-Assad alive.
No to hej, cześć, siemanko, pa pa. No nic, wygląda na to, że nam się trochę tutaj zbagowało coś. Ale dobra, obejrzymy sobie tylko to intro i będę kończył. W następnym odcinku wrócimy tutaj do tego miejsca. Jest to misja Amerykanami. Mamy przedostać się do budynku i zabić e, a, a, no tego tam, jakiegoś tam. Ja to chyba wytnę, a jak nie, to będziecie musieli sobie, nie wiem, wyłączyć czy coś. Oj, mam nadzieję, że to się więcej nie zdarzy. A jak tak, to sorki. Mój komp nie jest najlepszy. Xfire też czasami się trochę zwiesza, bo nagrywam programem Xfire. No, może po prostu tak ma być. No, mam jeszcze pięć giga wolnego miejsca na, miejsca na dysku. Pewnie wystarczyło jeszcze na następną misję, ale nie chcę za długo robić. Już mam dwie misje nagrane. No ale póki co to co? Muszę się żegnać. Hej, cześć, siemanko. Pa, pa.